Vora to flank. Bardzo mobilny flank. Elfia transformacja w super robalowatego stwora, darmozjada, która obraziła się na Ajo, bo nie przybyła, gdy ją wołała. Cała fabuła. No i chyba też troszkę zaciąga po rosyjsku czy coś, nie wiem, tak mi się zdaje. Hej, cześć i czołem, z tej strony Timi, a ty oglądasz poradnik do Vory w Paladins z Timim. Ten poradnik dedykuję wszystkim, którzy kochają kosy, bo będą zachwyceni Vorą, jej wyglądem i tym, co nosi, czym wali. Sama nosi zbrukany strój ze świątyni Ajo, który tam zmienił sobie barwę tak z niebieskiego, białego na czarno-czerwony. Jak to w wielu przypadkach, strój jest naprawdę skąpy, jednak nie będę o tym zbyt dużo mówić. Przecież to widać. No dobra, ładna z niej dziewczyna, ale teraz czas przedstawić jej umiejętności. Pod lewym klawiszem myszy mamy zabójczą kosę wysyłającą pocałunki śmierci. Co o tym ataku warto wiedzieć? Każde kliknięcie to inna faza ataku, jak u Zina. Pierwsze cięcie to atak średni, dwa kolejne są słabsze, a ostatni jest mega ciężki. Zadajesz obrażenia bezpośrednie. Atak leci na średni dystans, więc Vora raczej nie może snajpić i musi podejść choć na ten średni dystans. I to jeszcze nie koniec o jej podstawowym strzale. Jej pocałunki śmierci, jak nazywam pociski z kosy, działają przez krótki czas jak ogień w tej grze. Jak cię trawią, to zadają jeszcze trochę obrażeń po trafieniu. Tarcze też powodują naładowanie jej pasywnej umiejętności. No właśnie, pasywna umiejętność, pewnie zauważyłeś te kulki pod celownikiem. Każde trafienie daje ci taką jedną kropeczkę. Warto je mieć naładowane, bo to pasywne leczenie o trochę co sekundę i im masz więcej kropek, tym lepiej. Umiejętności pod prawym i pod Q zużywają wszystkie zgromadzone kropki, więc postępuj mądrze. Pod prawym przyciskiem myszy masz kręciołko? Nie wiem. Spadasz w dół i zadajesz obrażenia obszarowe wszystkim wrażeniu kosy oraz spowalniasz przeciwników na moment. W dodatku delikatnie ich odrzucasz. Podczas trafienia w dół Vora jest odporna na wszystko. Zużywa kropki, które wzmacniają efekt umiejętności na przeciwnikach. Pod klawiszem Q mamy uderzenie mrocznej kosy. Dobijacz, którym jak trafisz, to zadasz obrażenia oraz się całkiem porządnie uleczysz. Jeśli użyjesz tego na kimś z 5 kropkami, to dodatkowo nałożysz na niego efekt Cripple, który jest odpowiedzialny za blokowanie umiejętności ucieczkowych. Przydatne. Jeśli wiesz, jak działa prawy u Groovera, no to cóż. Już wiesz, jak to działa. A skoro już o Grooverze mówiliśmy, a pod klawiszem F mamy wić. Tak, dokładnie tak bym to przetłumaczył. To działa dosłownie tak samo jak u Groovera. Możesz celować tym w ściany, by się szybciej przemieszczać lub przeciwników, by się do nich przybliżyć. Bardziej polecam ściany.
A pod klawiszem E mamy naszego ulta, którym jest Gniew Vory. Twoje ruchy przyspieszają i inni zadają ci mniej obrażeń. Musisz wybrać swoją ofiarę, zanim pasek dojdzie do końca. Wybierasz cel lewym przyciskiem myszki, tylko musisz być tuż przy nim. Gdy go wybierzesz, twój cel zostanie ogłuszony, wyciszony i pod efektem cripple, czyli w skrócie jest udupiony, nie może się ruszyć. Jeśli cel ma mniej niż 66% zdrowia, to zadaje małe obrażenia. Jednak jeśli ma poniżej 66% zdrowia, to robi instakilla. Ulta możesz anulować. A teraz czas na moje subiektywne zdanie o jej umiejętnościach, z którym oczywiście nikt nie musi się zgadzać. Jak mam być szczery, Vora to naprawdę bardzo fajny tank. <laughs> Flank oczywiście. Jest bardzo przyjazny dla nowych graczy. Pozwala popełniać błędy, ostrzeliwać pozycje, by naładować pasywne kropki i przynajmniej dla mnie jest połączeniem Zina z Grooverem. Jedyne co w Vorze mi naprawdę przeszkadza, to kolizje w Paladins. Jak ja nienawidzę ścian. Bo nieraz mi się chciało podróżować na przykład jak w Ataku Tytanów, ale ściany mnie zatrzymują albo... W ogóle patrzcie na tą sytuację. No przez to nieraz się wkurzyłem. Gdy okazało się, że moja wić nie może złapać pulpickiej ściany, bo ma ucięty zasięg, to można powiedzieć, że byłem jak zdziwiony Pikachu.jpg. Serio, po prostu czasem nie wierzyłem, że ta wić tam po prostu nie sięga. To jest tak blisko. I naprawdę chciałbym się poczuć nią wolny, znaczy nie, że wolny, że prędkość, tylko wolny, że taki stan, by uciekać szybko, łapiąc się tej krawędzi i lecąc gdzieś z daleko od przeciwników, bo czasem no niestety trzeba się wycofać. Ta wić to w sumie jedyna jej deska obrony, no ale może o tym troszeczkę później. I patrzę czasem na scenę, jak grają inni gracze i jak używają tego ulta, jak ktoś ma pełne zdrowie, to normalnie... Widać, że ulty działające z pewnymi warunkami to nie najlepszy pomysł. Ult działa na podobnej zasadzie jak ten od Lexa i szczerze mówiąc, Vora nie posiada najpotężniejszego ulta w grze, no to przyznajmy od razu, bo już ten od Lexa jest o wiele lepszy. Jak widać, ta czempionka to fuzja paru innych czempionów i ich umiejętności. No ogólnie polecam, fajny mobilny czempion. A żeby oddzielić porady od przedstawienia postaci, czas na palakowy suchar. Jak nazywają się mniejsze wory? Worki. Jak skutecznie eliminować przeciwników? Jak bronić się przed Vorą? Połączę to wszystko, opowiadając ci o wielu trikach. Pewnie zauważyłeś, że Vora ma wiele wspólnego z Zinem, szczególnie jeśli chodzi o jej podstawowy atak. Warto trafić pierwszym, dwa kolejne możesz strzelić na ślepo, bo w sumie one i tak zadają bardzo małe obrażenia, a ostatni w łańcuchu walnąć prosto przeciwnika, no ten nie może spudłować. Nie przesadzaj z odległością, co prawda im będziesz bliżej, tym łatwiej trafić, ale pamiętaj, że Vora No to jest delikatną dziewczynką, a ma bardzo mało zdrowia, nawet jeśli może się leczyć. Zawsze staraj się mieć 5 kropek, jak u Biedronki, to twój atut, dzięki któremu masz profity. Dlatego nabij je tak jak najszybciej możesz, strzelając we wszystko, co się rusza. Powinno pomóc. No i najważniejsze, unikaj za wszelką cenę ataku twarzą w twarz. W moim wypadku, jak i gracze, z jakimi miałem przeciwko walkę, to walka Vorą na wprost na przeciwnika to chyba najgorszy pomysł. Jak już mówiłem, Vora ma naprawdę mało zdrowia, jest delikatna, więc każdy kontakt z pociskami przeciwnika to alarm dla ciebie, by zwiewać poza pole ostrzału pod swoją umiejętnością pod F, czyli tą wicią, trzask na ścianę, lecisz gdzieś tam daleko. Tylko uwaga na przemieszczanie się po całej mapie. Jak wiecie, nie jestem fanem ścian w tej grze, a jednak trzeba ich użyć do szybkiego przemieszczania się swoją wicią. Może być tak, że źle ocenicie odległości, mimo że tak miało być, ale no niestety w grze tak nie jest i cały atak pójdzie w niepamięć. Dlatego polecam wić stosować, gdy jesteście absolutnie pewni tego, jak się przemieścicie. No i musisz bardzo szybko podejmować decyzję, bo to jest bardzo mobilny flank, który wszystkich załatwia swoją szybkością działania. No to może coś dodatkowo o ulcie. No cóż, nigdy nie używajcie go, gdy macie mało zdrowia lub gdy ktoś ma pełno zdrowia. Szybciej cię ten typ ubije, niż ty mu cokolwiek zrobisz. Ulta używamy tylko, jeśli ktoś jest na dobitkę z większą ilością zdrowia. Ale nie większą niż na oko, tak 66%. Doleć do swojego przeciwnika i upewnij się, że nie ma gdzieś supporta, który go uleczy, bo wtedy cały plan w piach. Za to, gdy Vora znajduje się w przeciwnej drużynie, unikajcie pojedynków z nią w otwartych miejscach, szczególnie gdy ma się gdzie przemieścić i zaskoczyć was z powietrza. Vora ma ultimate, który źle użyty może wystawić się na ostrzał i ośmieszyć. Zanim zada cios swoją kosą, mija może tam sekunda, dwie jeszcze, gdzie można ją ubić. Jednak bardzo łatwo jest jej uciec, po prostu starajcie się mieć swoje umiejętności ucieczkowe na jej ulta, zawsze kiedy podejrzewacie, że może go użyć. Dopóki ona nie jest blisko, to nie użyje tego ulta, a jeśli użyje, no to jest po prostu... Ech. A jak się jej nie dać? Jak walczyć przeciw jej umiejętnościom, przeciw jej strzałom? No i kurczę, może zabrzmi to śmiesznie, ale skaczcie na boki jak powaleni. Jej pociski muszą trafić, ale nie zawsze jest to możliwe, gdy będziecie mobilni. Vora może nie ma najwolniejszych pocisków na ziemi, ale z dystansu da się je skutecznie omijać. Gorzej jak znajduje się was bliżej, bo wtedy, no cóż, <laughs> może was trafić. Zwiększcie dystans, po prostu. W obronie przed Vorą nie ma chyba nic ważniejszego niż mieć oczy dookoła głowy. Vora nic wam nie zrobi, gdy będziecie robić skuteczny ostrzał. Gdy wejdzie i będzie starała się was zaatakować od góry czy z boku, to skupcie się, by jak najszybciej otrzymała sporą ilość obrażeń.
Wiem, banał, ale to ważne. Jak leci wam na supporta i skupia na nim swój atak, wpakujcie w nią dosyć sporą ilość obrażeń. Jest delikatna i jeśli zużyje swoją wić na dostanie się do was, no to nie ma wtedy zbytnio jak uciec. No chyba że ma ten talent z dwójką wici. No ale nie każdy go używa. A czy warto ogarniać Vorę? Czy warto wydać na nią ten ciężko zarobiony hajs, który być może był na innego czempiona, ale wyszła Vora i może by chciał ją kupić? No cóż, tak, to jest fajna i prosta i mobilna postać, która jeśli nie idzie ci Eevee czy Mif, to może być ciekawym zamiennikiem do nich. To taki Zin połączony z Grooverem na sterydach. Żeby nią dobrze grać, trzeba ją dobrze zrozumieć. Pograć trochę, wyczuć. Szczególnie jeśli chcecie podróżować za pomocą Wici, bo <laughs> ściany w Paladins. No to jest coś, czego nienawidzę, ja o tym mogę naprawdę długo opowiadać. Szczerze mówiąc, poleciłbym komuś nowemu spróbować tej czempionki. Nawet przy tej cenie. I na rozweselenie twojej przepięknej mordki, czas na palakowego suchara. Za co łapie Vora? Zawory. A teraz czas na wasze komentarze o Vorze. Znaczy nie o worku, tylko o tym czempionie. Tak wiem, suche. Krystian R. pisze, że jest fajna do grania, że ult niestety mu nie pasuje, bo ciężko nim zabić i dużo prędzej cię zabiją, zanim kogoś złapiesz. A jak złapiesz, to za długa animacja zamachu kosą. Presko. Umarłem parę razy i jeszcze te obrażenia niby są z ulta dobre, ale duże, ale nie odczuwam potęgi jej ulta, więc zwykle go nie używam. A reszta umiejek jest spoko. I to jest właśnie powód, dlaczego twórcy Paladins nie będą już raczej robić bardziej skomplikowanych ultimate'ów. Pewnie fajniej by było, gdyby po prostu ten ult robił instakilla na kimś, tylko wystawiał Vorę na ostrzał i no cóż, może to będzie o wiele lepsza opcja. Zobaczymy. Jeśli będą głosy na to, to pewnie twórcy zmienią tego ulta. Ty napiszę, że wariat jak cholera. Fawek napisał bardzo fajny, długi komentarz i powiedział bardzo fajne rzeczy, jednakże je dosyć skrócę. Poleca tutaj brać lifesteal na Vorze i dobijać tanków. Bardzo ciekawa kombinacja, zwłaszcza z jej pasywną możliwością leczenia jeszcze, tak więc całkiem sporo może się wyleczyć, a też dużo zdrowia nie ma. Jednakże też Fawek daje nam tu do zrozumienia, że jest dobrze zbalansowana. No i że gracze zbytnio jej nie rozumieją i tu się zgodzę mocno. Dlatego też nie jest wybierana aż tak często do każdego z meczy. Do wora i na most, pisze Jakub Wielki. Tak jest, tak się z nimi postępuje. Marcin w punktach mniej więcej wymienił to, o czym mówię w poradniku. Ja za to skupię się na ostatnim punkcie, bo zwykle nie podaję w poradnikach, co brać, jakie itemy. Dlatego tutaj proponuję Marcin Kill to Heal, czyli lecznicze zabójstwo, zwinność, czyli Nimble, I ewentualnie kauterę. Ja myślę, że kautera obowiązkowo. Zwłaszcza jeśli atakujesz samoleczącego się przeciwnika lub takiego, który jest wspierany przez supporta. No i dalej to w zależności od sytuacji, albo bym wzmocnił jej obronę, bo niestety jest ona strasznie delikatna, albo sprawił, że będę mieć częściej umiejętności, przez co będę jeszcze częściej przydatny do szybkiego ataku. Luna do wora, wór do jeziora. Nie, fisiu, fisiu, nie będziemy wrzucać do wora i do jeziora piesków, kotków, lisów, kurczaków, czegokolwiek, co jest zwierzęciem. Nieładnie, fisiu, niedobry fisiu, nieładnie. Koteł Zyzuś Tłuścioch mówi, że to jest najlepsza postać od roku. Komentarz ogólnie mówi o tym, jak bardzo Vora jest podobna do Groovera i Zina razem wziętych, ale o tym też już mówiłem. Nie zgodzę się z tym, że jej ultimate to taki Zin, tylko słabszy. Powiedzmy bardziej, że to jest połączenie Lexa z Zinem. Mniej więcej. I wtedy wychodzi to jako taki słabszy ult i w tym wypadku, i w tym wypadku. No i Kys mówi, że ogólnie postać git, ale może nie jako flank, no szanujmy się, 1 na 1 to na Androxusa nie zabije. I właśnie dlatego Paladins to jest gra zespołowa. Tutaj nie ma 1 na 1. Jako flank ma wszystko, co jest potrzebne do szybkiego przejścia na plecy przeciwnika i na szybkie zadanie obrażeń. I zanim się spostrzeżesz, że to już koniec, to pamiętaj, że karty bez problemu znajdziesz w internecie lub sam ułożysz. Chciałem podziękować Ci za obejrzenie tego materiału, napisz w komentarzu swoją ocenę Vory lub parę porad do niej. Zapraszam na moje pozostałe materiały. No i cóż, z tej strony Timi i nara! Zie.